Rozmowa dnia w Radiu Wrocław. Zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a gościem Radia Wrocław jest dziś marszałek dolnośląski Cezary Przybylski. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziś walentynki. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że wspólnie zaczniemy ten dzień, tak ważny dzień dla wielu osób. Jakieś przemyślenia w związku z tym?
Nie wiem, chciałbym wszystkim zakochanym złożyć serdeczne życzenia, tym, którzy jeszcze się nie zakochali, żeby akurat jest to ten dzień, ten moment, w którym warto się zakochać, bo to naprawdę ogromne szczęście.
A pan marszałek jest zakochany?
Jestem zakochany.
Dobrze. To gratuluję. Tak się składa, że mija właśnie też 10 lat pana urzędowania. 10 lat jak jeden dzień?
Tak, to rzeczywiście jak człowiek pomyśli, że to już 10 lat, a wydaje się, że to było wczoraj, chociaż w międzyczasie wszystko albo prawie wszystko wkoło się zmieniło. Zmienił się Dolny Śląsk, który jest jednym z wiodących regionów nie tylko w Polsce, ale w Unii Europejskiej.
I co się udało, a co się nie udało? Jak pan kończy dzień, kładzie się wygodnie w łóżku albo w fotelu, zasiada i myśli o tych latach, bo na pewno miał pan już okazję pomyśleć o tym wszystkim, to jaki jest bilans?
Znaczy na pewno ten bilans jest dodatni. Dolny Śląsk stał się regionem przejściowym. Tych regionów w Polsce jest tylko dwa. Dolny Śląsk i za nami Wielkopolska. To są takie regiony, które w Unii nie zaliczane są już do regionów biednych, ale jeszcze nie zaliczane są do regionów bogatych. Udało się też zbudować tak zwany złoty trójkąt, to znaczy fantastyczna współpraca, czy dobra współpraca pomiędzy nauką, biznesem, a samorządem. I to jest takie ogromne koło napędowe. Jesteśmy na pewno liderem też, jeżeli chodzi o transport kolejowy. Przejęliśmy 20 odcinków linii kolejowych, to jest około 300 kilometrów, więc to są te główne, ale również i budowa nowego szpitala za ponad miliard złotych.
A co się nie udało, panie marszałku?
Znaczy trudno powiedzieć, co się nie udało.
No szczerze.
To znaczy ja powiem, że prawie wszystko się udało. Ewentualnie to, co się nie udało, to związane jest z pewnym przesunięciami terminu, jeżeli chodzi o inwestycje, chociażby wschodnia obwodnica Wrocławia.
O, widzi pan, dobrze, że pan o tym mówi. To jest moje dyżurne pytanie. Pan się uśmiecha, ja się uśmiecham. Jak to jest z tą wschodnią obwodnicą? Jak to jest możliwe, że aż tyle czasu to zajęło i w sumie nadal ta obwodnica nie jest ukończona?
To znaczy, to jest najkrótszy odcinek, bo przypomnę, że Kierowcy korzystają już z około 27 km, 30 zaplanowanych. W grudniu 2020 oddaliśmy dwa odcinki. Łany Długołęka, to jest odcinek o długości 10 km. Ta inwestycja to prawie 165 milionów złotych i od ronda w Żernikach do Grota Roweckiego około 2,5 kilometra, z tym, że tam to tempo było naprawdę dobre, 33 miliony złotych i do wybudowania zostaje odcinek 3,5 kilometra. W tej chwili jest przetarg na wyłonienie wykonawcy, posiadamy ZRID, więc jeżeli nic złego na przeszkodzie nie stanie, w 2026 powinniśmy tę inwestycję zakończyć.
I nie ma pan takiej refleksji, że to jednak trochę zbyt długo?
Znaczy mam, oczywiście, że mam, tylko jeżeli popatrzymy na działania samorządu, Urzędu Marszałkowskiego, samorządu województwa, Urzędu Marszałkowskiego, to naprawdę zrobiliśmy wszystko. Czekaliśmy na ZRID. Ten ZRID w końcu został przez Urząd Wojewódzki, przez wojewodę wydany. Gdybyśmy ten ZRID mieli znacznie wcześniej, te opinie, jeżeli chodzi, czy decyzje RDOŚ-u były, na pewno ta inwestycja byłaby już skończona.
No, zobaczymy, czy wyborcy przyjmą to ze zrozumieniem już za dwa miesiące, pamiętając między innymi właśnie historię tej inwestycji. A co ze wspólnym biletem na kolej i MPK?
No tutaj rozmowy trwają. Ja przypomnę, że to znaczy tam jest powołany zespół, który z sobą rozmawia, jest próba wypracowania kompromisu.
A kiedy pan ostatnio rozmawiał i z kim?
Ja przypomnę tylko, że tekst porozumienia opracowany przez Urząd Miasta został wysłany do nas. My to porozumienie zaakceptowaliśmy. Podpisałem to, przepraszam, Koleje Dolnośląskie podpisały, bo stroną tutaj są przewoźnicy, czyli Koleje Dolnośląskie został przez nas zaakceptowany. No niestety pojawił się całkiem inny dokument od tego, który przecież samo miasto opracowało.
Proszę mi powiedzieć, panie marszałku, tylko też naprawdę szczerze, jeśli mogę prosić, ile w tym jest polityki, a ile w tym jest faktycznie jakiejś takiej merytorycznej dyskusji?
Znaczy wszędzie Chodzi o pieniądze. Ja przypomnę tylko albo uświadomię też słuchaczom, że kupując bilet normalny, to w połowie on już jest dofinansowany przez Urząd Marszałkowski.
Ale wie pan, przepraszam, że wejdę w słowo, co mieszkaniec powie, że to i tak ostatecznie z naszych podatków jest dofinansowany, nie z pieniędzy urzędników, pana pieniędzy.
Okej, ale stawiamy na rozwój kolei, bo to jest przede wszystkim bezpieczne, niezwykle bezpieczny transport. Poza tym walczymy i z dostępnością transportową, a jednocześnie z wykluczeniem transportowym. I tutaj ja tylko nie mówię, że to jest ogromny wysiłek i mogliśmy tego nie robić, bo to jest jeden z naszych priorytetów. Także, że w momencie, kiedy przychodziłem 10 lat temu, dofinansowanie do przewozów kolejowych, przewozów regionalnych, czyli do kolei dolnośląskich i do przewozów regionalnych, dopłacaliśmy 80 milionów. W tej chwili jest to kwota około 300 milionów złotych, a więc i rewitalizacja, i stawianie na kolej spowodowało to, że wydatki z budżetu są naprawdę ogromne.
No to gdybyśmy, a tego pewnie wszyscy sobie życzą, chcieli już ten temat finalizować, innymi słowy podpisać porozumienie, to z kim łatwiej byłoby panu negocjować? Z panem prezydentem Sutrykiem, czy na przykład z panem posłem Jarosem, albo z jeszcze jakimś innym kandydatem?
To znaczy uważam, że z tych doświadczeń, te pierwsze doświadczenia o współpracy były naprawdę dobre. Ja często powtarzam i dalej tak uważam, że trudno sobie wyobrazić, a jednak tak jest, brak współpracy takiej organicznej pomiędzy dwoma największymi samorządami.
Ucieka pan od pytania.
Nie, tylko przygotowuję tą odpowiedź, więc ja jestem zwolennikiem naprawdę współpracy. Natomiast z tych ostatnich doświadczeń uważam, że znacznie szybciej, łatwiej negocjowałoby się te sprawy z posłem Jarosem.
To ciekawe, co pan mówi. Jeszcze do tego nazwiska i nie tylko tego wrócimy oczywiście. A smog? Dlatego, że nadal nie odpuszcza w regionie. Jest trochę lepiej, ale niewiele lepiej. Jakie widoki na zmiany? Bo jak stają w różnych miastach Dolnego Śląska te mobilne płuca, no to one po kilku dniach, wie pan jak wyglądają, są czarne.
To znaczy na pewno zachwiało tą dynamiką wymiany kotłów to, co dzieje się z cenami nośników energii, a więc i z gazem, i z energią elektryczną. Ludzie powoli się jednak przyzwyczajają do tego i jest większa świadomość tego, że trzeba chronić to powietrze. Niemniej jednak bez ogromnych zachęt finansowych państwa, ale i również praktycznie wszystkich szczebli samorządów będzie trudno tę operację dokończyć, bo to naprawdę w tej chwili ludzie z trwogą patrzą, co będzie po czerwcu, kiedy zostaną prawdopodobnie uwolnione ceny energii. Więc po to, żeby zachęcić do wymiany tych kotłów, naprawdę trzeba będzie uruchomić ogromne środki.
No to teraz polityka, panie marszałku, chociaż w sumie rozmawiamy o niej mniej lub bardziej bezpośrednio od początku. Co przed panem, co przed bezpartyjnymi? Czy to jest, mówiąc wprost, walka o wszystko, o być albo nie być?
Nie, ja spokojnie podchodzę do wyborów. Wystartujemy jako komitet ogólnokrajowy, ponieważ wszędzie mamy struktury. Naprawdę to trzeba mieć silną organizację, żeby być komitetem ogólnokrajowym.
A pamięta pan wyniki wyborów 15 października bezpartyjnych samorządowców?
Tak, pamiętam, ale też proszę pamiętać, czy uzmysłowić sobie to, że kiedy sondaże dawały nam około 4%, nastąpił taki frontalny atak głównych partii politycznych na nas, tak? Tak Platformy, jak i PiS-u.
Teraz też tak może być.
Zdajemy sobie sprawę z tym, że jeżeli popatrzymy na osiągnięcia tych samorządów, w których rządzimy, kiedy nie mamy żadnej centrali, ta centrala jest tutaj wśród mieszkańców Dolnego Śląska, te decyzje zapadają zdecydowanie szybciej. Głównym jak gdyby takim czynnikiem, który powoduje podjęcie decyzji, są interesy Dolnoślązaków.
No to na jaki wynik pan liczy?
Ja jeszcze tylko przypomnę, że jeżeli chodzi o... Byliśmy komitetem ogólnokrajowym, a kto z Państwa słyszał, czy to w TVP, czy TVP Info, czy w TVN-ie coś na temat bezpartyjnych samorządowców. Była totalna blokada na nas.
No ja się z panem zgadzam.
Zresztą liczby są bezwzględne na ten temat, ilość wejść na antenie. Przecież powinniśmy być traktowani jak każde inne ugrupowanie
No i w Radiu Wrocław tak byliście i jesteście.
i jako komitet ogólnokrajowy. I za to serdecznie dziękuję.
Na jaki wynik, panie marszałku, pan liczy?
Znaczy chcemy powtórzyć ten wynik, który mieliśmy w zeszłorocznych wyborach. Za nami naprawdę Przemawiają fakty, to co dzieje się na Dolnym Śląsku, wysokość budżetu, ja chociażby dwie liczby. 10 lat temu budżet był na poziomie 1 700 000 000 złotych, w tej chwili jest ponad 3 miliardy. Na transport, a więc na drogi i na kolej przeznaczamy w tym budżecie 1 400 000 000, czyli to jest praktycznie wysokość całego budżetu zeszłorocznego przeznaczamy na transport. A więc ten rekordowy budżet nieobciążony. I to chyba jest jedyny region w Polsce, który nie ma żadnego zadłużenia z tytułu kredytów i pożyczek. Te kredyty i pożyczki zostały wyzerowane.
No to świetnie, <laughs> tak powinno być.
No świetnie, no budżet naprawdę jest fantastyczny.
Panie marszałku, tak powinno być. Okej, a warto było z Prawem i Sprawiedliwością się wiązać z perspektywy czasu?
To znaczy, jeżeli popatrzymy na perspektywę czasu i miejsce, w którym jesteśmy, my mówimy ciągle, ciągle że jesteśmy ugrupowaniem pragmatycznym. Jesteśmy skierowani
Ale to chyba nie przemawia do obywateli.
na rozwój Dolnego Śląska. Nie, jeżeli popatrzymy na szpital, chociażby połączony szpital Dolnośląskie Centrum Onkologii, Dolnośląskie Centrum Chorób Płuc i Dolnośląskie Centrum Transplantacji Komórkowych. Ponad miliard złotych, z tego 550 milionów złotych z budżetu państwa.
I z tym nikt nie będzie dyskutować, na pewno.
Jeżeli chodzi o przejmowanie linii kolejowych, proszę pamiętać też o tym, że kiedyś było niezwykłym wyczynem, a prawie że niemożliwe przejęcie nieczynnych dworców kolejowych i przeznaczenie na jakiekolwiek zadania. W tej chwili przejęliśmy ponad 300 kilometrów dróg. A jednocześnie ja przypomnę, że w tych sprawach światopoglądowych głosowaliśmy wspólnie z opozycją. Jeżeli chodzi o strajk kobiet, o stosunek do praworządności, nie wyobrażam sobie braku współpracy samorządu z rządem, bo to jest droga do sukcesu.
No, z perspektywy obywateli to w ogóle jest wtórne. Po prostu pewne sprawy mają być załatwione. Na koniec, wiem, oczywiście.
Ale niejednokrotnie nie są. U nas na Dolnym Śląsku są załatwiane.
Oczywiście. Na koniec, panie marszałku, jeszcze sondaż. Wczoraj telewizja Echo 24 opublikowała przedwyborczy sondaż Ipsos na próbie 1000 osób. Badanie przeprowadzono między 5 a 11 lutego. I zarówno w pierwszej turze, jak i drugiej poseł Michał Jaros wygrywa według tego sondażu z Jackiem Sutrykiem.
I jakie refleksje? Czy pan też by tak obstawiał i tak pan obstawia, że tak to się rozstrzygnie za 2 miesiące?
Nie chciałbym, bo to decyzje są przede wszystkim Koalicji Obywatelskiej, a wiemy, że jeżeli chodzi o kandydatów tych wielkich miast, no to decyzje leżą po stronie pana premiera Donalda Tuska. On wskaże, natomiast dla mnie takim naturalnym kandydatem Koalicji Obywatelskiej jest członek Platformy Obywatelskiej, jakim jest Michał Jaros, niezwykle pracowity, bo nawet śledząc media, no to ciężko pracuje na tym, żeby tę nominację na kandydata na prezydenta zdobyć.
Musimy kończyć jednym zdaniem. To kto powinien być, kto będzie prezydentem Wrocławia?
Moim zdaniem prezydentem Wrocławia będzie Michał Jaros, bo rozmawiałem z wieloma wrocławianinami, no to jednak ta chęć poparcia Michała Jarosa jest.
To mnie pan zaskoczył. Myślałem, że Jerzy Michalak z Bezpartyjnych Samorządowców będzie wskazany <laughs> przez pana, ale jednak widać, można się zaskoczyć. Cezary Przybylski, marszałek dolnośląski, był gościem Rozmowy Dnia. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.